Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Panglao, wyspa Panglao. Musimy jeszcze drobne zakupy zrobić. Trzeba, Danika potrzebuje miseczki, jakieś miski do robienia prania, tak mówi. Tutaj dzieciaki. Woli dalej wymiotuje i rozwolnienie ma. Danika mu daje jakieś tam leki, ale jeszcze podjedziemy do, do apteki, bo Vanessa brzuszek boli cały czas. Mimo że się lepiej czuje, to cały czas ją brzuszek boli. Czymś się, może, nie wiem, może to o wodę chodzi, że inna woda tu niż tam u nas. Trudno powiedzieć. Bo nic deszcz pada. Dziewczyny czekają, żebym samochodem podjechał. Takie wygodne są, ha? You wait, you waiting for what? For the car, so I will drive here. Yeah? <laughs> Taką mamy pogodę na Panglao. A to przez ten tajfun, który tu jest, chyba był gdzieś tam wyżej. Tu kawałek po prawej stronie, jak jechaliśmy wczoraj, e, czy tam przedwczoraj, był piesek taki przetrącony. Kupiliśmy wczoraj karmę i miseczkę dla niego, no ale to jak przestanie padać, to mu po prostu przyniosę. E, tylne nóżki mu nie chodzą. E, no nie, nie, co, coś z kręgosłupem jest nie taki. I pod takim domkiem sobie dziurę taką wykopał i tam siedzi, zauważyłem, więc no mówię, przestanie padać, to mu przyniosę tu. Zaraz wam pokażę, może, może go złapię. A jak nie, to pokażę wam to, co nagrałem dzień czy tam dwa dni wcześniej, nie? E, jak jechaliśmy. Siedzimy w domu. Nie można nawet nigdzie wyjść, no gdzie w taki deszcz pójdziemy. Jesteśmy przy plaży, a na plażę nie możemy wyjść, dlatego odpowiem na kilka pytań <laughs> spod ostatnich filmów. Mariusz, mam pytanie, jak popularne jest złoto wśród Filipińczyków i czy też noszą ozdoby ze złota? Jest dosyć popularne i noszą. W zasadzie to interesuje mnie cena złota, jaka jest popularna próba złota noszona przez ludzi. Na wyspa popularna jest próba trzy siedem pięć w Rosji i Polsce pięć osiem trzy, na zachodzie Europy pięć osiem pięć, wiesz co? Nie, nie, nie orientuję się, jak to jest z tymi próbami. Co do złota, to ci powiem, że ma, miałem jednego kolegę, który tutaj mieszkał i jeździł na Mindanao, tam do tych kopalni złota i tam od tych ludzi, którzy tak na dziko kopią, kupował złoto dużo, dużo taniej, dużo taniej. E, potem to zanosił do jubilera gdzieś tu, Duma.
I robił jakieś tam ozdoby z tego za każdym razem, jak jechał do Europy. To po prostu wywoził kupę złota stąd, nie? Tylko mówię, nie w sztabkach, tylko robił jakieś tam rzeczy z tego. Chyba chodziło o przywiezienie, bo jakby w sztabce to może byłby problem, nie mam pojęcia. Hejka, zgubiłam epizod, czemu kurnik został opuszczony, ktoś wie, a to musisz się cofnąć parę filmów wstecz. To nie ma sensu, żeby się powtarzać. Dlaczego Vanessa chodzi do przedszkola? Wygląda na siedem lat. Wygląda na siedem? No nie. Vanessa teraz w niedzielę. That will be twenty-second, yeah?
Yeah.
dwudziestego drugiego kończy pięć lat. Kup sobie jeszcze lepszą kamerę, niech im wszystkim gul stanie w gardle. <laughs> Czemu wy jeszcze przejmujecie się takimi komentarzami? Pozdrawiam i życzę samych najlepszych i najdroższych rzeczy. Nabijcie tą klimę gazem jak najszybciej, bo zużywa niepotrzebnie więcej prądu. No to już mówiłem właśnie tutaj właścicielce, że trzeba ogarnąć tą klimę i oczyścić, no bo ona tak, można powiedzieć, że chodzi na pół gwizdka, nie? A prądu zużywa, podejrzewam, normalnie. Eee, a co do tej kamery, no to ja już chyba nie będę denerwował widzów. Chyba już jak coś kupię sobie, to już nie, nie podzielę się z tym. Nie wiem, w sumie jeszcze zobaczę. Ale niektórych widzów, niektórych widzów, nie? Eee, Brandon jakiś smutny i zamyślony. Czyżby brak internetu już odczuł? Nie, jeszcze internet ma, internet jest do czwartego stycznia opłacony. Ale był jakiś taki smutny, no. Był, był, był. Chyba nawet wiem dlaczego. Ale nie powiem. Wiem, ale nie powiem. Witaj, Mariusz. Polubiłam Karola. Moje serce zdobył tym, że Vanessa tak do niego lgnie i mam pytanie, gdzie Karol i z kim spędzi święta, bo nie ma to chyba rodziny. Jeszcze mam pytanie, o, o dobra, to pierw to odpowiem, wiesz co? Tu parę osób będzie w grudniu. No nie wiem w sumie jeszcze, jakiegoś planu na te święta nie ma, ale podejrzewam, że jakoś razem spędzimy gdzieś tutaj, nie? Nie wiem, co Karol będzie święta robił. Tutaj jest sporo Polonii też, nie wiem, czy nie idzie gdzieś, nie? No, Bodzio będzie, Kuba będzie z Pamelą. Tak pewnie spędzimy.
Jeszcze mam pytanie o pieska. Czy mama i Bandon zadbają o niego? No tak zadbają o niego, jak dbali do tej pory. Eee, I tu nieśmiałe pytanko, czy może weźmiesz go ze sobą? Serdecznie pozdrawiam całą rodzinkę. Nie, no nie mogę wziąć Bandona. Bandon to, się, to jest dzikus. I on tam wychował się w tej dżungli tam z boku, nie? W domu. On się nie nadaje, żebym go zabrał, a druga sprawa, no... No zadbał o niego, mama zawsze o niego dbała. Tyle, ile mogła, ale jak mu coś tam dolegało i chorował, no to już, już nie, nie, nic z tym nie robiła, no bo na to nie było pieniędzy, nie? Nie no, jak słuchajcie, my będziemy tam kurnik odwiedzać. I za każdym razem jak pojedziemy, no to zobaczymy, jak ja zobaczę, że piesek choruje, coś mu dolega, to go weźmiemy i, i go ogarniemy, także na spokojnie. <laughs> Witaminki tam ma cały czas, nie? Ale nie wiem, czy nie powinniśmy mu kupić teraz tej tabletki, tą, którą kupowaliśmy wcześniej, bo teraz na dwa albo trzy miesiące się daje, powinno dawać, nie? I teraz jakoś się to powinno mu podać chyba. Koło umywalki grzybowisko za, zamalowane bez zdzierania czy chlorowania. Nie wiem, nie było mnie przy tym, jak to robił. Mogę się tylko domyślać, że po prostu zostało to zamalowane. Maria, spytaj Karola, czy wie, jak wygląda żyletka. Oczywiście, że wie. Słuchaj, Piotr. Niektórzy po prostu lubią zarost. I... Mario, jak mogę znaleźć twój nowy kurnik na mapie? Jakieś podpowiedzi? Nie, nie, lepiej nie. <laughs> Stanisław, lepiej mnie nie znaleźć tu. Nie no, żartuję. Mieszkamy no na Panglao. Na Panglao. Przy Hindanagan Cave. Zaraz obok Hindanagan Cave. Jak się skręca do Hindanagan Cave, z której strony byście tam nie skręcali, to po drugiej stronie tak dwadzieścia metrów w stronę Alony jest ten apartament, w którym mieszkamy. A jak mama będzie sobie radzić? Kto jej zakupy zrobi? Obiecałeś, że się będziesz opiekował, Mario. A ty uciekasz i ją zostawiasz na pastwę losu. No to wiesz co, to do tego się odniosłem w filmie wczoraj. Znaczy dzisiaj go zobaczycie, a ten dzień po, który teraz oglądacie. Więc w poprzednim filmie się odniosłem do tego.
Wiesz, mama jak będzie chciała coś kupić, to po prostu pojedzie do miasta i kupi. Przecież trajki chodzą, jeżdżą tam i busy chodzą, więc zawsze może wsiąść w autobus i przejechać, tak jak kiedyś jeździliśmy, nie? Jak my będziemy tam w, w domu, to przecież to też nie jest problem, żeby wziąć ją i żeby na market, żeby tam kupiła, co tam potrzebuje, nie? Ja tutaj nie widzę jakiegoś problemu z tym. A do tego zostawiania na pastwę losu, no niezupełnie tak jest, dlatego że opłaty dalej tam będę robił i będziemy pomagać mamie, tak? Będzie do, będziemy wysyłać jej pieniądze na, na życie, na jedzenie tam, nie? Także nie zgodzę się z tobą, że Marecki, że zostawiamy na pastwę losu. Poza tym jeszcze jedna siostra tam mieszka z, niżej też, nie? Bandon jest tak, że tam nie ma... Y, nie jest taka sytuacja, że ją po prostu zostawiliśmy i ona sama tam została. No jest tam rodzina też, nie? No Mariusz, jak jeden, a synek to co? A, bo tutaj podczas filmu powiedziałem, że, że tam na Ubaj to szpaki zawracają, tak? I że tylko jeden szpak tu jest na Filipinach. No i to toczy się Olivera. Ja po prostu wyleciało mi z głowy. <laughs> Syn mi wyleciał z głowy. No nie pomyślałem, no. Może dlatego, że ja nie mam na niego szpak. No zdarza mi się szpaku czasami powiedzieć, ale na niego mówię bąbelek, kurczaczek, o tak. I może dlatego mi nie przeszło, przyszło do głowy to. Ile płacisz czynszu? siedemnaście tysięcy peso plus opłaty, wodę i prąd. Nowy etap rozpoczęty. Marina jakby zatroskana troszkę, zastanawia się, jak to będzie bez was w kurniku. To jest, Magda, w sumie fajny komentarz, zaraz ci coś powiem. Tutaj odnośnie tego. Czekajcie. Dobra. Sobie tak zmontowałem kamerę na sticku, tak przez taki uchwyt do telefonu i patrzę, żeby mi to nie spadło. Czy będzie Wigilia w nowym domku u Szpakowskich? Może mama by przyjechała w gości. Nie, wiesz co, nie wydaje mi się, żebyśmy tu robili Wigilię w domu. No nie wiem, ja jeszcze muszę porozmawiać z, no, z chłopakami, nie? Jak tą Wigilię robimy, jak organizujemy, gdzie i, i podejrz- nie wiem, może Piotr w Palo będzie organizował, nie mam pojęcia. Więc podejrzewam, że wszyscy się spotkamy w jednym miejscu. Jakby było tak, że będziemy robili tutaj Wigilię, no to chętnie mamę wziął i Bandona, ale yy, Tam musi ktoś zostać do świnki. Przecież tam trzeba yy, opiekować się dalej. Plus ma mama przecież te, tego karabała swojego. Ona nigdzie nie chce jechać na noc. Bez, po prostu ona musi go, nie wiem, przepolować, tak? Kiedyś mi Danika tłumaczyła, że tam jest, nie jest prosta sprawa z nakarmieniem tego karabała, bo jak na przykład, y, mimo tego, że jest dużo trawy, nie? Jak na przykład krowa je w jakimś tam miejscu, nie? To ten karabał już nie zje trawy w tym miejscu, gdzie krowa jadła. No, także ona musi szukać jakichś takich miejsc, gdzie krowy nie chodzą. A one chodzą wszędzie praktycznie. Mario, to kiedy paratów, parapetówka? Wiesz co, nie będzie parapetówki, bo nie ma sensu. Jak, jak kiedyś pobudujemy sobie swój domek, to wtedy zrobimy parapetówkę. A tutaj żeśmy z Karolem wypili sobie po browarze. Myślę, że to starczy. Jak daleko od Panglao do Carmen? Wiesz co? Myślę, że około sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów. Nie jest w sumie daleko, tak na skróty do góry. Maria, a Karol ma swój profil jakiś na YouTube czy Facebook? Nie, Karol nie vloguje. Na Facebooku ma tylko prywatnie, ale to nie mogę podawać Karola. Na pewno by sobie nie życzył, żebym podał jego Facebooka. Jakieś takie dziwne dźwięki. Danika? Danika? What is that sound? You hear the sound like children?
Vanessa?
Vanessa?
Do you remember?
Jakieś takie dziwne dźwięki, jakby dziecko płakało, a, a przecież tutaj nie ma dzieci nikt poza nami. Czemu kotu nie daje, dacie jeść? Nie no, Danika przecież dała temu kotkowi coś, ale ja nie nagrałem, słuchajcie, ja też nie chodzę z tą kamerą dwadzieścia cztery na dobę, no. Nie wiem, nagrałem, coś tam powiedziałem, a zaraz coś tam żeśmy dalej poleciałem coś robić, nie wiem, zamykać, otwierać samochód i tak dalej, no. Ojej. Już nie pamiętam dokładnie, co tam było. Czy myśmy przyjechali, czy żeśmy wyjeżdżali, już nie pamiętam. A coś mu tam Danika dawała. A dlaczego czerwone stroje obowiązkowe? Danika, why does Vanessa have red dress in the school? Why, why not blue or yellow? Or, I don't know. Why red?
In the school, like the party?
That what we have the party there, yeah.
I don't know, that was the teacher said, yeah, because it's a Christmas party.
A, bo to Christmas party.
The color.
Christmas party musi być czerwone, tak sobie wymyśliła. Jak tam Marcin? A Marcin dobrze. Marcin w Cebu teraz jest, wszystko u niego w porządku. Sorry, ale jak każdy mężczyzna przeważnie, nie znasz się na zestawieniu kolorów.
Wow. Chodzi o ten, że, że niebieska koszulka to od razu żółte spodenki mi przyszły do głowy. Wydawało mi się, że przeciwnym kolorem do niebieskiego jest żółty, ale nie wiem. <laughs> Jakie to ma znaczenie? A tak na marginesie dałeś nam, Maria, swego czasu cały vlog poświęcony twoim oczom. A gdzie raz te okulary, które z nami kupowałeś? W, w szafie leżą teraz. Ale czasami mi się zdarza zakładać, wiesz, jak już nie widzę naprawdę. A to nie macie budzika? Nie, nie używamy budzika, bo to chodziło, że zaspaliśmy. Nie no, ale jak powiedzieliśmy, żeby nas obudzili, no to powinni nas obudzić, nie? Maria, czy ty nadal tradujesz? Nie, nie robię daily tradingu, nie, tak jak kiedyś robiłem, nie, nie. E, ewentualnie takie długoterminowe jakieś inwestycje, to tak. Ale daily tradingu nie lubię. Nie, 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 nie robię już. Nie wiem, czy bym chciał do tradingu, takiego daily trading wrócić. Bo to jednak, kurczę... Nie no, to wtedy musiałbym po prostu odstawić YouTube'a, nie? Musiałbym po prostu przestać nagrywać i, i zająć się tradingiem. E, takim daily, nie? A nie wiem, czy chcę. czterysta tysięcy peso za jaki rozmiar działki? Wiesz co, tam było coś, jak dobrze pamiętam, coś około dwóch tysięcy metrów, nie? Ta, ta mniejsza działka, ale to nie było czterysta, tylko trzysta pięćdziesiąt chyba chcieli, tak? Druga za drugą chcieli, za siedem i pół tysiąca metrów chyba chcieli pół miliona peso, pięćset tysięcy. Maria, mam tylko jedno pytanie. Czy ta kamera sprawi, że będziesz więcej zarabiał, bo będzie lepszej jakości materiał? Czy ta kamera coś zmieni? No twoim, tak twoim zdaniem, bo ja bym wolał działkę od kamery. Nie mam e, porządnej kamery, czy do przeprowadzenia jakiegoś wywiadu. Pamiętacie, nie no, pamiętacie tą sytuację, co z Damianem nagrywaliśmy to interview, tam rozmawialiśmy na różne tematy. Ja mam kamerę Canona M pięćdziesiąt i e, Damian postawił ten swój, on chyba tego Panasonica miał, nie? No i on i ja ustawiłem swoją. Słuchajcie, moja kamera wyłączała się co dwie minuty. Co pięć minut, co dwie minuty. Musiałem wstawać, włączać jeszcze raz. Potem to się tak zagrzała. Nie wiem, coś z tą kamerą jest nie tak, bo miałem pięć baterii i te pięć baterii zużyły mi się w ciągu, nie wiem, dwudziestu minut. To jest coś, coś jest nie tak z tą kamerą. Nie mam porządnej kamery. <clears throat> Czy materiały będą lepsze? Myślę, że tak. Że będzie różnica w obrazie, no i Może też poprawię jakość tych filmów. Wolałbyś działkę? No to ja mówiłem już, że jak kupię działkę, to już sobie nigdy kamery nie kupię, takiej porządnej kamery, nie? A to jest inwestycja w rozwój mojego kanału i następnych kanałów też, nie? Na rajskie życie w Kurniku myślę, że też tą kamerę będę używał, ale to, to jest bardziej do rozwoju innych kanałów, wiesz? I tam bym chciał po prostu robić takie fajne, porządne filmy. No potrzebna mi jest ta kamera, nie? No i chciałem zawsze, od dawna, dawna marzyłem, żeby tą kamerę kupić. Aż w końcu mogłem sobie na to pozwolić i słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że tą kamerę kupiłem. No, wydaje mi się, że się coś poprawi na kanale, że będzie troszkę w lepszej jakości. No, no, możliwości mam nieograniczone z tą kamerą, to tylko ode mnie zależy, co będę chciał zrobić, nagrać, pokazać, nie? Więc na pewno mi się przyda. No, jakbyśmy działkę teraz kupili, no to już bym nie kupił sobie tej kamery, bo jak działka, to zaraz wydatki, to już tłumaczyłem. Zaraz ogrodzenie, zaraz to, zaraz tamto, zaraz... Wiecie, jak się budujecie, to wiecznie nie ma pieniędzy. Ile byś nie miał pieniędzy, to zawsze będzie za mało. Taka jest prawda. Co chwilę coś wyskakuje, co chwilę tylko dokładasz, dokładasz. Budowa kosztuje pieniędzy dużo. Następny cel będzie działka i pobudowanie jakiegoś małego domu dla nas, nie? Dużo osób by wolało e, kupić działkę zamiast kamery. Ale, ale wiecie, bo ja w tym siedzę, ja to lubię. To jest też moje hobby, nie? I wiadomo, że osoby, których nie interesuje nagrywanie, kamera, cały ten sprzęt, to wiadomo, że woleliby kupić działkę niż kamerę, nie? Ale na pewno macie też jakieś swoje hobby i też chcielibyście spełnić jakieś tam swoje marzenia skryte. Macie na pewno, rękę sobie daję uciąć. I też mielibyście właśnie taką sytuację jak ja. To ciekawy jestem, co byście, e, jaką decyzję byście podjęli. Tak czy tak, kamera mi pomoże. I cieszę się bardzo z tego. Naprawdę. Czy więcej będę zarabiał przez to? No jak, <laughs> jak będę robił dobre filmy, to tak. No i moi widzowie docenią te filmy. To też jest y, niełatwe.
No. Nie chcę za bardzo wam mówić o swoich planach, bo e, odnośnie tej kamery i nagrywania na niej, nie? Nie chcę mówić na razie nic. No i właśnie to kolejne pytanie powiązane trochę z tym, które było wcześniej. Swoje marzenia już spełniłeś? Nie, nie wszystkie. Tylko jedno. <laughs> A jakie jest marzenie Daniki? Daniki marzenie jest takie, żeby mieć swój domek. Tak myślę, jak rozmawiałem z nią. Żeby mieć działkę, postawić domek i żeby miała tam swój kąt dla siebie, dzieci. No to jest jej marzenie. Więc trzeba... Słuchajcie, nie da się wszystkiego w jednym roku <laughs> zrealizować. W tym roku były moje marzenia, a w następnym może Daniki. <laughs> Myślę. Ale patrz, jak świątecznie sobie usiadłem, jakie miejsce wybrałem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Choinka. O Jezu, kochany. Dobra. Dzieciaki śpią. Kupiliśmy jakieś lekarstwa jeszcze. Danika kupiła coś, gdzie ona to położyła. Nie wiem, gdzie ona to położyła. Bym wam pokazał. Zaraz Danika, where's the medicine? What we buy today? Gdzie? A. Kupiła takie pady, bo Oliver zaczął mieć gorączkę. Czyli te takie yy, na czoło. No i taki paracetamol kupiła teraz, nie? O. Tam, poczekaj. No właśnie, widzicie, nawet się nie chce sfokusować, nie? A przy tamtej kamerze tego, tego nie będzie. Widać? O, a tam czegoś takiego nie będzie. Pokażę i będzie od razu. Tempra paracetamol. To jest dla Vanessy, a to ten mniejszy taki dla Olivera. Yy... Vanessa już jest lepiej, ale jak przyszliśmy teraz do domu, to zwymiotowała. Czyli jeszcze coś tam ją trzyma, nie? Ale już nie ma rozwolnienia. A Oli to leci z góry i z dołu. I... Ale już mnie chyba wymiotował dzisiaj. Widziałem. Wczoraj to chyba ze trzy albo cztery razy. Co tylko zjadł, co zjadł, od razu las, nie? A teraz już przynajmniej zje, trochę potrzyma i jak mu tam się uleje, to po prostu troszkę, nie tak, że wszystko jak wcześniej. Bo, no. No ale ma to rozwolnienie, biedaki. Yy.
No nie wiem, ja mówiłem Danice, żebyśmy poszli do lekarza, ale Danika mówi, że to lekarz nic nie pomoże, że to jest po prostu tylko tak parę dni i przejdzie może po prostu zmiana wody, nie wiem, inna woda tu. No ale śpi. Popatrzcie, jaki on jest pogryziony. A może to przez te pogryzienia? Nie no. Hmm. No tutaj na nóżce też. Tu, tu, tutaj. O. Na klatce tutaj piersiowej też. Ale to strasznie wygląda. Danika jeszcze nas rozpakowuje. Wczoraj padła. Nie było kiedy. Danice w ogóle dałem do spróbowania, bo udało mi się kupić krakowską. Już patrzcie, pół żeśmy zjedli we dwoje. Krakowską. No i Danika po prostu zakochała się. Mówi, że przepyszna. Jeszcze tu jest też jakaś krakowska. Tak napisane, że to krakowska. This is pork? Kotlety chyba Danika będzie robić, nie? I ziemniaczki.